Cześć, ja jestem antydeweloper, czyli zwykły obywatel, zwykły młody obywatel, który postanowił zrobić kanał na YouTubie. Dzisiaj pierwszy film na moim kanale. Ja co wynika z mojej nazwy, Poznański Antydeweloper, jestem przeciwko deweloperom i ich nienawidzę, ładnie mówiąc. A dzisiaj przykład typowego dewelopera, czyli rozbiórka Galerii Malta w Poznaniu. Pierwszym punktem dzisiejszej mojej wyprawy będzie most, na który niestety, a raczej kładka, na którą się nie dostaniemy już. Tam mamy Galerię Malta jeszcze stojącą, całe szczęście. No cóż, może to głupio brzmi, ale modlę się, żeby ta galeria jak najdłużej stała, bo naprawdę mam z nią różne fajne wspomnienia. Sam budynek też brzydki nie jest. Jest ładny, fajny. Jeszcze tam te napisy na górze. Za chwilę sobie dojdziemy do kładki i zobaczymy, jak na dzień dzisiejszy wygląda stan tego wszystkiego. Mam w planie również próbę wejścia na tą kładkę. Nie wiem, czy by się to udało, ale jest taka możliwość, żeby się udało, ponieważ tam są słabe barierki, bo sama kładka oczywiście jest zablokowana. Malta Escape Room, Malta Squash generalnie. Malta Squash i Multikino. To były ostatnie dwie lokalizacje, dwa lokale, które tam działały w ogóle. Zamknięto 18 grudnia. Niestety nie miałem okazji, nie miałem jakby możliwości przyjścia wtedy do galerii i bardzo ubolewam z tego powodu. Tam widać światła w środku. Podobno wewnątrz jakby się rozbiórka już nawet zaczęła. Czyli już rozwalają coś tam od wewnątrz. Mam nadzieję, że po prostu naprawdę jak najdłużej to zostanie. Te światła ciepłe, które się tu wszędzie świeciły niegdyś. Bardzo przykre, że już ich nie zobaczymy. Już teraz ich nie zobaczymy. Tam jeszcze coś się pali, bo tam był taki też sklep, który tam bardzo długo funkcjonował. On też pewnie dopiero niedawno się wyprowadził i likwidują teraz to, co z niego zostało. Galeria Malta. Tak się prezentuje. Przykro niestety już. Możemy za to popatrzeć na jezioro Malta. Galeria Malta, jeśli chodzi o moją historię, to wiele razy tu byłem. Jakoś mega jej nie pamiętam, tamtych przynajmniej górnych pięter, ale pamiętam przede wszystkim Piotra i Pawła, do którego tutaj się chodziło, jak jeszcze sieć tych marketów była. No i cóż, to jest po prostu dla mnie przykre, że nawet centrum handlowe już w tym momencie jest wyburzane. A to jest akurat centrum handlowe, które naprawdę mi się podoba, w przeciwieństwie do każdego innego centrum w Poznaniu.
Na przykład gdyby mieli tą Poznanie wyburzyć, to nawet bym się nie zastanowił nad tą informacją, pominąłbym ją po prostu, bo to centrum dla mnie jest po prostu brzydkie. To jest oczywiście moja opinia, żeby było jasne. Jest to taki ogromny moloch, który też spowodował śmierć jakby tej galerii. Tutaj się światła już nie świecą nigdzie. I nie to, żebym obwiniał i nienawidził tej galerii tamtej nowej, tylko dlatego, że przez nią ta galeria upadła. Nie o to chodzi, po prostu mi się ona nie podoba. To jest moja opinia, nie? Tak więc nikomu tutaj nie chcę jakby teraz przedstawiać wszystkich moich poglądów i zachęcać. Każdy twierdzi i ma swoje zdanie. I tyle w temacie. Nie wiem, czy na tej kładce się w ogóle światła świecą. Może jak jeszcze zdążę. Następnym razem tu przyjdę wieczorem, ponieważ w Poznaniu jeszcze jeździ się też na bimba, to sobie przejadę nią. Właśnie wieczorem to też przyjdę tutaj, zobaczymy, czy w ogóle jeszcze tutaj światła się świecą, czy już nie. Czy ten nowy właściciel w ogóle tutaj jeszcze tego nie powyłączał wszystkiego. Myślę, że mógł wyłączyć, ktoś idzie. Nie będę teraz tam wszystkiego nagrywał. Zresztą ja też nie mogę, ale dobra. Już nie chcę się kłócić z nikim, że nagrywam jego wizerunek, bo oczywiście publikować nie mogę i o tym doskonale wiem. Natomiast z nagrywaniem jest trochę inaczej. I ta ściana cała z tym takim szkłem. Ciekawy widok. Podejdźmy sobie pod wejście na kładkę. Kładka do Galerii Malta. Stan z 2024 roku. Tak się prezentuje całe centrum handlowe Galeria Malta. A tak się prezentuje wejście na kładkę, niegdyś prowadzącą do niego. Oczywiście obiekt monitorowany. Nie wiem, czy to było wcześniej, czy teraz. Postawili, pewnie już było wcześniej. No i co? Oczywiście barykady takie typowe. Ja sobie tutaj kamerę tak wezmę. O. Nikt już tam nie wchodzi. A jeszcze z boku możemy coś nagrać. Tak się prezentuje wszystko na dzień dzisiejszy. Generalnie wejść już nie można od jakiegoś czasu. No i to tyle w temacie, jeśli chodzi o Galerię Malta. Przejdziemy się pod galerią z tamtej strony, gdzie te barierki, chociaż tam dużo ludzi chodzi, ale trudno. Lecimy na pasy i zobaczymy generalnie. Jeszcze powiem parę rzeczy, no i tyle w temacie, więc widzimy się po drugiej stronie, nie będę przedłużał. Tak się prezentuje ta ściana, którą najbardziej pamiętam, najbardziej mi się kojarzy z Galerią Malta. Nie ta frontowa, tamta strona, gdzie był ten placyk, tylko właśnie to. Akurat tak mam, w tamtym oknie przed chwilą się paliły światła, które już zgasły. No, całe szczęście, że obiekt istnieje, naprawdę dziękuję, że moje modlitwy się sprawdziły. To może naprawdę być dziwne dla większości osób. Może trafi się ktoś, kto nie zrozumie i bardzo tego kogoś po prostu współczuję mu, bo jeśli ten ktoś nie rozumie, to również ten obiekt musi być dla niego ważny.
Galeria Malta. Dawniej przychodziło tutaj na zakupy do różnych lokali. Teraz chodzimy sobie pod barierkami. Już nawet nie możemy skorzystać z placu zabaw. Ani z niczego tego typu generalnie. Jeśli chodzi o sam budynek, powstały w 2009 roku, to jest to dość ciekawe, bo budynek jest praktycznie nowy. On ma zaledwie 15 lat. Kamera nagrywa nas, to my nagramy ją. Przeszedłbym na drugą stronę. Tu widać Malta Squash, Malta Escape Room, Multikino i jeszcze jakiś jeden lokal. To są te ostatnie, które tu pracowały. Jeszcze napisów nie zdjęto. Generalnie, no już bloki wszędzie, tu są wokoło. I to taka podpowiedź, co ma tu powstać. No oczywiście bloki mieszkalne. <laughs> No. Cóż, wiem, że dla deweloperów się liczy tylko i wyłącznie pieniądz. To jest oczywiste, oczywiście oni chcą jak najwięcej zgarnąć, jak najmniej dać, żeby jak najwięcej mieć, czyli jak najwięcej za jak najmniej. To jest zrozumiałe, bo po prostu każdy w obliczu pieniądza chyba się tak zachowuje. Uhuhu, no i proszę bardzo. Ostatnio, gdy tu byłem, mogłem podejść tędy, pod wejście do Galerii Malta. Teraz się świecą tu światła nawet. Światła się świecą. Tam wtedy też się świeciły, ale nawet nie na tej obrotowych drzwiach. Teraz nie da się tędy wejść. Ostatnio podchodziłem pod to, nie było tutaj tych wszystkich płotów. No i oczywiście co? Przyłączę do straży pożarnej, aha. Tak czy jak, no jak widać jest nieczynne. Wracając do budynków, w sensie zapłotowane. Tutaj też, wjazd do parkingów. Teraz żałuję, że jak tu byłem ostatnio, to sobie nie wszedłem tam kawałek w parking, bo bym mógł. Teraz już nic nie można. No niestety, tak to wygląda. To już jest po prostu śmierć tej galerii, naprawdę, aż się płakać chce po prostu. Lubiłem ten budynek strasznie, a oni po prostu zostają z niego kompletne zero. Jakie dźwięki wiatru hulającego, pustki całkowitej. Żaden prąd już tutaj nie świeci. Budynek powstał w 2009 roku, przynajmniej otwarty w 2009 roku. No jest nowy, ma 15 lat. Teraz. No i cóż, i taki budynek jest zlikwidowany, nie? Całkowicie. Hello? Halo, halo? Nikt mnie nie słyszy. Nikogo tu nie ma. Kamera na górze. No i cóż by tu powiedzieć? Tak, wszystkie wejścia już czyściutkie odcięte po prostu. Nawet już nie można dotknąć szyby od drzwi obrotowych z tej strony. No więc budynek ma 15 lat i już jest wyburzany. To jest po prostu straszne marnowanie materiałów budowlanych. Tam jeszcze są jakieś... Po tym sklepie właśnie. Tu są podjazdy dla niepełnosprawnych. Tak się prezentuje wszystko. Teren rozbiórki oczywiście. Całe szczęście jeszcze rozbiórka nie zaczęła się.
Całe szczęście. Ale to już tak niedługo, bo za niedługo jak tu będzie się chodzić, to będą tu bloki zamiast tej galerii. Ale jak na razie całe szczęście jeszcze do tego nie doszło. Młody budynek, 15-letni, kończy swoje życie. To tak jakby zabić 15-latka. Wiem, że to porównanie dla też większości osób nie ma sensu. Ale dla kogoś, kto się przywiązał, ma sens. Galeria Malta. Może to jedno zostanie po niej, kto wie. Może chociaż studzienka. Chociaż i to nie jest wcale niewykluczone, że oni to rozwalą i wymienią. I co? Nie ma oficjalnej daty, kiedy zaczną rozwalać ten budynek z zewnątrz tutaj, ale od wewnątrz na pewno już jest opustoszały cały. Czy to było ogrodzone? Tak, to chyba było ogrodzone już ostatnio. Na niebiesko pomalowany ten poziom, tamten chyba na żółto czy pomarańczowo. Ładnie, kolorystycznie wszystko. I czy to nie jest czasem marnowanie surowców? Niech mi ktoś powie. Szczere pytanie do widza, do widzów. Czy to nie jest marnowanie surowców? 15 lat budynek stoi i już jest wyburzany. Oho. Oho. Tu już widzę, że trwają prace z tej strony. Tu już się zaczyna rozpierducha. Oho. Słychać dźwięki śmierci tej galerii. Teren rozbiórki na tym terenie obowiązuje nakaz używania sprzętu ochronnego. Rodzaj roboty rozbiórkowe, roboty ziemne, tablica informacyjna, rozbiórka budynku handlowo-usługowego wraz z parkingiem. A na górze dźwięki dobiegające. Alarm, ktoś się włamał, chyba. Kierownik budowy i takie tam informacje. Można się z nimi zapoznać. Ulica zamknięta. Piszczy alarm, chyba ktoś mi się włamuje na teren. Tak czy siak, naprawdę, o, może mamy jeszcze wgląd. Dźwięki rozbiórki już słychać. Dźwięki alarmu też. Chyba mają awarię alarmu, <laughs> naprawdę. Ale dobra, wracając do tematu. No, już widać, że tutaj się coś odbywa. Jakieś tam kontenery poprzestawiane. No. Kontenery poprzestawiane. I rozbiórka trwa w najlepsze. Już się zaczyna. Tak więc naprawdę teraz codziennie będę tu przyjeżdżał i relacjonował po prostu każdy dzień z ostatniego tygodnia tej galerii, ponieważ każdy dzień jest ważny, bo każdy dzień może być tym ostatnim. Nigdy nie wiadomo, kiedy dokładnie się to zacznie. No i to tyle w temacie. Przejdę się jeszcze od strony frontu i kończę dzisiejszy film.
Trzeba nagrać każde ujęcie, które może upamiętnić ten budynek. Mówiąc szczerze, sam nie wiem, czy to dobrze, że chcę nagrywać rozbiórkę tej galerii, bo to będzie przykre, a jeszcze uwieczniać taki moment. A i tak pewnie dużo osób to zrobi, bo to jest chyba duże wydarzenie, rozbiórka całej galerii handlowej. Dla mnie przykre, dla niektórych spektakularne, dla innych pozytywne. No, cóż, przykre po prostu. No i nie tyle. Widzimy się pod frontem, tam gdzie będzie więcej osób. Jeszcze może coś się uda uchwycić. A tam był wjazd dla dostaw, a tutaj kolejna szklana ściana, która jest od już 2011 czy 2012 zastawiona przez ten budynek czarny. A ja nadal w drodze pod tą ścianę frontową, tak, od strony Jeziora Malty. Nadal tam nie doszedłem, bo chciałem ze wszystkich stron dosłownie nagrać to. Nie wiem, czy jak następnym razem wrócę, to już nie będzie częściowo wyburzone. Ja nie wiem po prostu. Może dzisiaj już nawet sobie zaczną wyburzać, nigdy nic nie wiadomo. W obiekcie jest prąd, więc mam nadzieję, że jeszcze jednak trochę on pożyje. Tak więc na moje szczęście z tej strony ten budynek ma podwyższenie i chyba można tu wejść. On się nazywa Malta House, przepraszam. Tam mamy te ostatnie lokale, które działały. I jeszcze multikino. Tam. Kładka. Przestrzeń rekreacyjna z chodnikiem, zieloną jakąś gładziną. Z tej strony już nie pamiętam zbytnio. Ostatni raz jak tu byłem, to jakoś się inaczej wchodziło. Natomiast też to pamiętam jeszcze wszystko, bo już za chwilę to będzie przeszłość niestety. Te wszystkie drzewka, krzewy również mają zostać oczywiście wycięte, bo deweloper chce tylko zarobić, nic więcej. Wątpię, że deweloperzy w ogóle mają serce, szczerze mówiąc. Są tak zepsuci pieniądzem, że chyba nie mają. Nie mają też Niczego chyba. Oprócz pieniądza i chciwości. Ale proszę mnie nie wyzywać, to jest tylko moja opinia i nie chcę, żeby każdy tak myślał. Niech każdy myśli jak chce. No i to tyle w temacie. Te różne ciekawe szyby. Tam zwykłe, tam na dole z tymi ponaklejanymi jakby ala malunkami. No i barierki, które z tej perspektywy nie robią żadnego problemu, bo mogę je przekroczyć kamerą. Z tej strony chyba możemy normalnie wejść, nie ma żadnych zakazów wstępu. Tak więc oczywiście korzystam z tego. Moim zdaniem jest to straszne marnowanie surowców. Po 15 latach wyburzać coś, co naprawdę jest w dobrym stanie technicznym, z tego co wiem. Nie było żadnych zastrzeżeń przeciwko. Nie było żadnych zastrzeżeń do tego, żeby to używać, ale oczywiście deweloper nie myślał nawet, żeby to w cokolwiek przekształcić. Nie podjął żadnych kroków w tym kierunku, tylko od razu rozbiórka. To jest jedyna chyba opcja, którą widzą deweloperzy. Chyba że mają do czynienia z zabytkiem albo z obiektem, który mieszkańcy w jakiś wyjątkowy sposób darzą szacunkiem czy sentymentem. Wejście do Galerii Malta. Postaram się jej tak pokazać ładnie. Niebywałe, że 18 grudnia zeszłego roku ubiegłego można było tu wejść. Galeria Malta. Już mówiłem właśnie, że tam coś widzę w środku, te podświetlenia. Wszystkie. Prąd cały generalnie. Tak to się prezentuje. Ostatnie jej dni. Nie mówiąc o tym, że te szyby pewnie też wszystkie pójdą na zmarnowanie. Szyby, elewacja, materiały, z których się składają ściany pewnie też w dużej mierze. No i cóż by tu powiedzieć, to jest nieuniknione. Deweloperowi nikt nie jest straszny. Robi przecież wszystko legalnie, więc no. Zrobiłbym wywiad, ale nie nadaje się do wywiadów po prostu, więc nie zrobię. Jestem ciekawy, gdyby ktoś przeprowadził wywiad, co mieszkańcy o tym sądzą, jakie były wyniki. Szczerze jestem tego ciekawy. No ale tego się nie dowiem, bo bym musiał go przeprowadzić sam. A nie chcę tego robić, nie lubię przeprowadzać wywiadów po prostu. Nie chcę tam przekładać kamery, ale i tak przełożę kawałek. Słychać jakieś klikania, różne alarmy oczywiście. Napisy, godzina otwarcia. Wszystko to pozostawało w tej galerii. Ten rozbiórki oczywiście wszędzie bardzo, to jest smętny moment. Przychodzę, patrzę i te wszystkie zagrody, już nawet nie można podejść pod mur, nawet nie można dotknąć elewacji z tej strony, prawie że z żadnej. Jednak podczas gdy ta galeria jest już zamknięta, nie może być chyba fajnie. Jakieś wszystkie te lampy, stoliki, ławki w ciemności już teraz stoją. Uff, ojejku, bardzo przykra dawka przykrego uczucia.
Mnie teraz nawiedziła tu nieaktywna część tego budynku sąsiedniego. Jeszcze się przejdę pod płotem, natomiast to tyle. Podsumowując, po prostu to jest wstęp do mojego kanału. Akurat ten materiał jest bardzo nasączony moim żalem co do tego, że ten budynek jest wyburzany. Wiem o tym. Dosłownie ciągle o tym mówię, więc trudno było tego nie zauważyć. W zasadzie nie da się. I tak po prostu jest i tego już nie zmienię. Nikt tutaj nie chodzi, całe szczęście, żadni pracownicy jeszcze. Jak na razie się zajmują montowaniem kontenerów z tamtej strony. A niech kurde wiatr im te kontenery poprzewraca. To jest moje życzenie, które się nie spełni, ale trudno. Jeszcze parę dni będzie stać ten budynek, no chyba że się mega szybko wezmą do roboty, wtedy będą w stanie to zrobić pewnie już za chwilę. Mówiąc w przenośni, bo oczywiście za chwilę tego nie zrobią, bo tu nawet dźwigu nie ma niczego, ani koparki, która by musiała to wyburzać. Zresztą tam jest wysoki ten budynek. Więc troszeczkę im to zajmie też, to nie będzie jeden dzień pewnie wyburzania. Chyba że wysadzą to, też raczej wątpliwe. I no cóż, naprawdę nienawidzę deweloperów. Choćby dlatego, ale też runęły, wiele innych miejsc runęło w Poznaniu i nie tylko pewnie w Poznaniu. Ja jestem poznaniakiem, więc mówię o Poznaniu. Nie znam się na żadnych sprawach ekonomicznych, ale to jest logiczne, że to jest duży zarobek na tych blokach mieszkalnych, bo inaczej deweloper by tego oczywiście nie robił i zdaję sobie z tego sprawę. Z tym, że deweloper w ogóle nie wziął nawet pewnie w swoich myślach pod uwagę jakiejkolwiek opcji przemienienia tego obiektu na jakiś inny, na którym by się też dało zarobić, ale żeby utrzymać chociaż trochę ten klimat, chociaż nie wiem, kawałek tego budynku może nie burzyć do końca, ale nie. On chce wszystko zniszczyć, łącznie z krzewami i zrównać ziemią i zbudować oczywiście coś nowego. A to coś nowego, czyli te bloki, które powstaną na miejscu tej galerii, na pewno też za nie wiem ile lat, powiedzmy 10-20 lat od ich budowy, może też się okaże, że przyjdzie kolejny deweloper, też je kupi, zrówna z ziemią i zbuduje jeszcze coś innego. I takie jest właśnie marnowanie materiałów w tym kraju, w tym mieście. Ile było budynków w dobrej jakości, w dobrym stanie technicznym, które zostały wyburzone i materiały z tych budynków zostały bezpowrotnie stracone. Nie wszystko da się zrecyklingować, jakby nie wszystko da się ponownie użyć. Wiele materiałów po prostu jest utraconych i co? I to wcale nie jest złe. A się mówi tyle o tym, że jest mało materiałów, powinno się oszczędzać wszystkiego. Ale na wyburzanie takich dużych obiektów, które są w dobrym stanie i nie są brzydkie, bo założę się, że gdybym zrobił wywiad, to niewiele osób powiedziałoby, że ten obiekt jest brzydki.
To na takie rozbiórki już jest absolutne przyzwolenie, fundusze, wszystko jest ok, jak najbardziej tak jest, wszystko dobrze. Niech się marnują materiały w ogromnej ilości, niech wszędzie będą bloki, bo w Poznaniu jest pełno bloków. Dosłownie. Wszędzie są teraz bloki, wszędzie się budują bloki, nawet na moim banerze, na moim profilowym, to wszystko są nowe bloki, które zrobiłem te zdjęcia w ciągu chyba 3 miesięcy. Pełno jest nowych bloków, one się budują wszędzie. Pytanie tylko, co się stanie, kiedy w końcu zabraknie miejsca na bloki, bo to w końcu się stanie. Bloki rosną na potęgę w całym Poznaniu. Podobno miał być nawet 100 mil, były przypuszczenia, że nawet 100 mil zakład produkcyjny zostanie wyburzony. Również działający zakład produkcyjny i tam również powstaną bloki. Ile było pustych miejsc, polanek, jakichś lasków, zagajników, które zostały zrujnowane i postawiono tam bloki mieszkalne, ale nie tylko. Były też wyburzane opuszczone obiekty i oczywiście jak jest jakaś rudera, która się zawala, już nic z nią nie można zrobić, to okej, można ją wyburzyć. Ale wiele opuszczonych obiektów również trafia się, które są naprawdę w dobrym stanie. Mam tu na myśli nie zdewastowane, tylko po prostu opuszczone albo opuszczone z lekką dewastacją, których stan techniczny nie jest zły. Albo jest dobry nieraz. Zdarzały się opuszczone obiekty, których stan był bardzo dobry i były praktycznie nietknięte. Wszystkie poszły do wyburzenia. Oczywiście nie każdy dosłownie, zdarzają się wyjątki. Natomiast no, znaczna większość przez deweloperów jest od razu rozchwytywana. Kiedy w końcu skończy się miejsce na bloki, to deweloperzy najprawdopodobniej zaczną rozwalać swoje własne bloki, które postawili przed laty, żeby postawić nowe bloki albo inne budynki, które będą wtedy najbardziej opłacalne. Tylko że kiedyś, kiedyś w końcu skończą się ludzie, którzy by te bloki mogli kupić. Nie każdego stać na taki blok. A deweloperzy różne sztuczki stosują, żeby mieszkania zmniejszyć, jak najwięcej wycisnąć kasy, jak najwięcej, jak to sami przyznają, wydusić, wycisnąć kasy, miejsca na te bloki z jakiegoś terenu. Dosłownie pchają bloki jeden przy drugim. 2 metry mogą być od jednego bloku do drugiego dosłownie. Sąsiad przez okno drugiemu wpada. Też widziałem taką sytuację, gdzie 2 metry były między jednym a drugim blokiem. I no sami po prostu przyznają, że chcą wycisnąć jak najwięcej miejsca. To po prostu jest po prostu okropne, gdy bloki są tak blisko siebie. Czyli jeszcze teraz jest moda na biały kolor, więc każdy blok jest praktycznie taki samy. Biały z dodatkiem jakiejś ewentualnie drewnianej elewacji. Biały, szary, czarny. Te kolory dominują. Czasem może się zdarzyć kremowy. No, to jest taka regułka praktycznie, jak deweloperzy działają. No i oczywiście wcisnąć jak najwięcej mieszkań po jak najwyższej cenie, zainwestować jak najmniej i żeby się zwróciło jak najwięcej. Klasyk deweloperów, naprawdę. Mam nadzieję, że kiedyś będzie tego kres. Chociaż wątpliwe to jest. Do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Będą teraz relacje z Galerii Malta na pewno, ponieważ nie mogę po prostu się pogodzić z tym nadal, że ta galeria odchodzi. Jedyna galeria, którą naprawdę, naprawdę lubię, bo jeszcze istnieje. I jeszcze ją lubię. I będę ją lubił, nawet jak jej nie będzie. Cześć.